Proszę Państwa, poproszę o chwileczkę uwagi. W imieniu wszystkich zebranych uczestników na tej pięknej uroczystości chcieliśmy podziękować też pani Hani za to, że tak wspaniale tutaj nas przyjęła u siebie. Proszę Państwa, serce się cieszy i cieszy, cieszy się dusza, jak senior jeszcze się rusza. Proszę Państwa, na tą okazję naszego spotkania wspaniałego moja żona napisała piękny wierszyk. Pozwólcie Państwo i posłuchajcie.
Senior wśród przyjaciół. Jak dobrze mieć przyjaciela i sąsiada, bo nie jest się samotnym, bo ktoś do ciebie zagada. To znów ktoś ciebie o zdrowie zapyta i tak dzień za dniem umyka. Kiedy przychodzi smutna życia jesień, nie myśl o tym, że sam jesteś na świecie. Choć nieraz jest ci smutno i czas powoli się wlecze, lecz masz przyjaciół i to cię trzyma przy życiu, człowiecze. Są takie dni, że wszystko cię nudzi. Nie zamykaj się w domu, ale wyjdź do ludzi. Wtedy wszystkie kłopoty cię omijają, se, szare dni jaśnieją, a przyjaciele się uśmiechają. Choć jest jesień życia, wspominaj młodości dni i mów wszystkim, że na świecie jest dobrze ci. Nie uciekniesz przed czasu wiekiem, wszak nie jesteś już młodym człowiekiem. Czas do przodu tak szybko pędzi, seniorze, zatrzymaj się, bo czasu młodości nie dopędzisz. Zatrzymaj się i poczekaj, próżna twoja tyrada, bo w tym wieku pędzić już nie wypada. Bo dostaniesz zadyszki lub kolki i będą cię bolały wszystkie członki. Lecz nie, lecz nie patrz na nic, człowiecze, wyjdź, bo masz przyjaciół na świecie. Zabierz wtedy od przyjaciół dobre fluidy i nie mów już, że nie masz siły. Nie zważaj, że zdrowie ci szwankuje, zobacz, ile jeszcze lat do setki ci brakuje.
No. A to sto lat dla autorki wiersza. No. Tak, dla tych miłych pań. No. Dla całego towarzystwa sto lat. Sto lat niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Wszyscy seniorzy, wszyscy zebrani na czele z naszą panią i ten, Haniu, przyjmij ten skromny taki upomineczek od nas. Moi kochani, jest jeszcze tak... Moi kochani, jest jeszcze takie powiedzenie, że życie jest dane wszystkim, a starość wybranym. Dziękujemy bardzo.
Kochani, ja bardzo dziękuję przede wszystkim, że mogę Was gościć. Dla mnie to cieszy się serduszko, że tyle osób się raduje dzisiaj u nas w Białej Róży. Nie tylko seniorzy, kochani, którzy przychodzą też na inne wieczorki nocne do nas. Tu jeden stoliczek. Witam Was, kochani. I przede wszystkim pracą naszą, czy to ja, czy ktoś inny, nie patrzymy tylko na jakieś zarobki. Staramy się robić dobre uczynki innym ludziom, a przede wszystkim, żebyśmy się razem cieszyli na tym świecie.
I życzę Wam dużo zdrówka, miłości, jak zwykle każdemu życzę. I cieszcie się każdą chwilą, każdą zielenią, każdym kwiatkiem, który powstał dzisiaj wiosnę, a przede wszystkim tym, że możemy rozmawiać, cieszyć się i Pan Bóg błogosławił nam to, że możemy żyć i cieszyć się, tańczyć, jeść, a nie tak jak niektórzy myślą, ciesząc się, ale na wózku, a też, też starają się cieszyć tak, jak potrafią. Cieszmy się, radujmy i bawmy się zawsze pełnym sercem.
Dziękujemy Państwu. Życzymy dalszej, miłej, wspaniałej, udanej zabawy.